Siema, będziemy ogarniać komputer Dell siedem pięć pięć kupiony na O L X za trzydzieści złotych. Jeszcze go nie otwierałem. Pewnie trzeba go przedmuchać. Coś takiego. Ponoć działa, zobaczymy. Nie wiem, jest tu chyba jakiś dwurdzeniowy procek. Płyta, karty nie ma. Nagrywarka, stacja dyskietek, cztery kości ramu. Nie widzę, bodajże po pięćset dwanaście pewno. Chociaż nie jestem pewny. Jak to wygląda. Trzeba trochę przedmuchać i zobaczyć w domu. Oczywiście delikatnie, żeby to nic nie uszkodzić. Wentylator. Taki potężny. Dobra, jak widać, komp działa, wszystko elegancko. Ta info, Intel Pentium Dual Core jeden przecinek osiem gigaherca, dwa giga ramu, w czterech kościach po pięćset dwanaście. Będziemy coś tu dokładać, jakąś kartę graficzną dołożymy. Tu mam jakieś ramy. Tu mam jeszcze procesory. Widać. Spróbujemy tu zamontować quada. Czy to odpali, zobaczymy. Dell siedem pięć pięć.
Tutaj jeszcze jakieś inne części, coś tu jeszcze znajdziemy, żeby dołożyć. To wyczyścimy dokładnie. Dobra, odkręcamy chłodzenie. Będziemy wymieniać ten procek. Jeszcze tu trochę. Dobra, mamy chłodzenie. Nie trzeba to jeszcze wyczyścić. Tutaj kurz. Zakurzone wszystko. I trzeba uważać, żeby się nie pogięły te piny. Procesor, nie wiem czy widać. Dobra, siedzi. Dobra, dajemy pastę. Zobaczymy, niby ma działać.
Nie no, tu jeszcze jakieś... Jest, jest. Dobra. Dobra, zakładamy chłodzenie. Na dziurach. No, trzeba tu dobrze celować te otwory. No, słychać, że dociąga. Teraz z tej strony jest i druga strona. Dobra, fajnie. Dobra, teraz trzeba ogarnąć pamięć. Wpinamy te kości. No, mamy. Fajnie, że tu jest ten, cztery sloty. To pewnie tu będzie można założyć osiem giga. Ale akurat nie mam chyba nawet tyle. Mam większość chyba same gigówki.
Trzeba dopasować. Były pięć trzysta, nie wiem, czy te szybsze będą działać. Tu mamy dwa giga, ale damy najwyżej cztery kości po jeden. Tu mamy trzy. No to dwójka też. Zerkniemy jeszcze tutaj. Tu jest jeden giga. pięćset dwanaście. To samo pięćset dwanaście. Dobra, zobaczymy. Potem też czasami nie, nie można sparować. Komputer nie będzie chciał się uruchomić. Nie da rady, założymy najwyżej po dwa giga i dobra. Kto tu jest? Nic nie widać. Dobra, jedne. Kurna. Dobrze to dałem, czy nie? Mało miejsca. Nie tą stroną. No co jest? No to mam dobrą pamięć, co to jest? Co jest?
Nie no, będę godzinę pamięć zakładał. No coś mi tu nie pasuje. Straszny syf tam jest w tym. <clears throat> Dawaj te inne. No, poszło. Jest, jest. Jak to tam wygląda? Czy to siedzi wszystko? Dobra, to możemy odsunąć. Dobra, zobaczymy. Odpaliłem. Działa. Zobaczymy elegancko. Pamięci nawet wykryło bez problemu. Widzę, zobaczymy, czy się nie... To potem przy instalacji systemu, czy się nie będzie coś tam... Czy blue screeny nie będą wyskakiwać. Dajemy ustawienia do BIOSu. Zobaczmy to. Jest ta klawiatura. Ogólnie nie mam tu miejsca. Mam taką zabawę. Jest procesor. Proszę bardzo. Core dwa Quad, dwa przecinek cztery gigaherca, osiem mega pamięci. Jeszcze można się bawić w podkręcanie. Jakby trzeba było na, to raczej na tej płycie nie można, ale jest taki mod, że wystarczy zakleić dwa piny taśmą. Wtedy będziemy mieć trzy zero bodajże. cztery giga, szybkość osiemset megaherców. Dobrze, sprawdzimy jeszcze kartę graficzną. Nie wiem którą. Nie wiem, może tego Radeona wsadzimy. Dobra, jednak tego Radeona nie mogę dać, bo jest za duży ten wiatrak, się mi tu nie mieści. Wsadzimy jakiegoś Radeona trzy sześć pięć pięć na próbę.
Dobra. Tu znowu trzeba przejściówkę. Siedzi. O. Karta działa, ale jak słychać, wiatrak tu jest dojechany, znaczy wentylator. Działa. Dobra, musimy to zmienić. Dobra, tak to wygląda. Na razie jest ta karta podpięta. Ten Radeon. Tam muszę ogarnąć chłodzenie. Na razie muszę ogarnąć dysk. Akurat nie mam. W następnym filmie będziemy instalować Windowsa. Zobaczymy, jak to śmiga. Czy w C S A pogramy. Przetestujemy to. Także do następnego razu. Na razie. Cześć.